Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym programie Dzieci Mówią i dzisiaj mam przyjemność i zaszczyt gościć w naszym programie rozweseloną, cudowną młodzież, w zasadzie dzieci, nie, powiedzmy sobie, że młodzież. Otóż oni brali udział w paradzie trzeciomajowej ostatnio i uświetnili tą paradę, a swoją radością i takim entuzjazmem pokazali, że jednak te parady mają swój sens i trzeba brać w nich udział. A więc dzisiaj przedstawiciele szkoły Emilii Plater, czyli Polanie. Dzień dobry.
Dzień dobry!
A głośniej nie potraficie?
Dzień dobry!
No i właśnie. Ja myślę, że to jest taka energia, która jest potrzebna przy tańcu i nie tylko przy tańcu, bo również kiedy chodzą do szkoły, to mają różnego rodzaju zajęcia, a co najważniejsze, chodzą do polskiej szkoły imienia Emilii Plater i bardzo jesteśmy wdzięczni wszystkim nauczycielom, oczywiście również młodej pani dyrektor i choreografowi, to zdaje się dobrze? Tak, chyba tak. Pani Arlecie Gromek, która podjęła się, żeby prowadzić ten zespół, czyli tutaj oto Polanie i następna grupa, którą Państwo zobaczycie, to będzie grupa Wislanie, ale o tym wszystkim potem. <clears throat> Dzisiejszego spotkania chciałbym, żebyście się wszyscy ładnie przedstawili. Bardzo proszę.
Mam na imię Agnieszka Kędzior i mam 15 lat i tańczę w zespole 12 lat.
12 lat już tańczysz? Czy jak miałaś 3 latka, to zaczęłaś tańczyć? Proszę bardzo.
Dzień dobry, ja mam na imię Ashley Ptak.
I ile masz lat?
11.
I jak długo tańczysz?
8 lat.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, mam na imię Dominika Kędzior. Mam 12 lat i tańczę koło 10 lat. Zaczynałam, kiedy miałam 2.
Dzień dobry, moje imię Oliwia Goleszewski, mam 12 lat i drugi lat w Polanie.
Drugi rok, tak?
Moje imię jest Julia Raspisa i to jest mój trzeciego miesiąca tu w Polanie. Ja jestem 11.
Trzeci miesiąc, tak jesteś?
Tak. I ja jestem 11 lat.
11 lat.
Dzień dobry, ja jestem Piotrek Goleszewski i ja mam... Nie wiem, ile <laughs> lat mam.
To kobiety tak zawsze mówią, ale ty nie wiesz, ale ile masz? 10, 11? Nieważne, młody jesteś, to się liczy.
Nie wiem. No, jak młody, no to może być.
Może być. Kolega?
Dzień dobry, ja mam imię Dawid Róg i mam 13 lat i tańczę 8 lat.
8 lat. Proszę Państwa, jak widzicie Państwo, więc nasi młodzi, kochani, wspaniali tancerze z zespołu Polonia przy szkole imieniem Emilii Plater tańczą dosyć długo, bo niektórzy zaczęli tańczyć, kiedy mieli 2 lata. To świadczy o tym, że jest ogromna pasja, ale ja myślę, że to zależy w dużej mierze od rodziców.
Od nauczycieli, od atmosfery w szkole, bo muszę Państwu powiedzieć, że szkoła imienia Emilii Plater będzie miała 40 lat, a zespół Polanie i Wislanie, czyli grupa taneczna, ta grupa składająca się z młodszej grupy i starszej grupy, istnieje przy szkole od roku 1991, czyli bardzo, bardzo długo. No, w zasadzie nieco mniej niż ja mam lat, niemniej jednak, jeżeli chodzi o wiek tych młodych ludzi, to bardzo dużo, bo ćwierć wieku to jest bardzo piękna liczba. Mało tego, moi kochani, powiedzcie, czy wy znaczy powiecie, w jakich strojach jesteście ubrani? Ktoś może powiedzieć? Ale to proszę bardzo, każdy, kto chce powiedzieć, to do mikrofonu.
Okay.
Sącz.
Sącz, tak? To znaczy Sącz. Z miasta Sącza, tak? Znaczy jest to kostium, czyli strój nowosądecki, tak?
Sądecki.
Nowosądecki, tańców nowosądeckich. Wspaniale. A powiedzcie, czy wy tak bardzo kochacie tańczyć, czy co jest dla dziewczyny ważne, żeby tańczyć w tym stroju, czy oprócz tego, że tańczyć, to wyglądać przede wszystkim? Jak to jest?
Dla mnie jest ważne, żeby miałam dużo ruchu i żeby to tak ładnie wyglądało, bo to jest tak fajnie dla mnie i ja to lubię robić i nie jestem zmuszona i bardzo ładne kostiumy są i to jest tylko tak fajnie dla mnie, że jestem z koleżankami i kolegami.
Czyli generalnie rzecz biorąc, oprócz tego, że ładnie wyglądasz, to jeszcze pięknie tańczysz, to wymaga przecież prób. To nie jest taka prosta sprawa, prawda?
Nie.
Ale zapłatą za te wasze ciężkie godziny pracy jest efekt, czyli występ, tak?
Ja lubię tańczyć i fajne kostiumy mamy i choreografia jest fajne.
Dobrze, ale wiecie co, ja wam powiem tak, ponieważ ten czas się tak zmienia bardzo, jak ja tu zaglądam czasami do internetu, no jestem starszy od was i to jest znak taki czas, nie śmiej się, bo to prawda, masz jakieś wątpliwości, ale o co mi chodzi? Te czasy się tak zmieniły, słuchajcie, że generalnie jak widzę dziewczęta w waszym wieku, mają korale, mają kwiatki we włosach, prawda? Mają pomalowane usta na czerwono, czyli tak jak wówczas było, jak kiedyś było, prawda? Czy powiedzmy chłopacy, którzy są w tych kamizelkach, mają pasy, takie kapelusze, to wydawałoby się dla tych, którzy są z boku, czyli dla waszych rówieśników, że to jest śmieszne. Czy wy jesteście dumni, że wy tak chodzicie, że tańczycie w takich kostiumach? Jak to jest? Czy jesteś zadowolony, czy lubisz, czy ktoś...
Lubimy.
Ja wiem, no ale powiedz mi, czy nie zdarzyło się, że ktoś z twoich rówieśników, czyli kolegów, nie wiem, tam powiedzmy z innego, z Amerykanów, oni wiedzą, że wy tańczycie w tym zespole, koleżanki?
Tak.
I co, zazdroszczą wam, czy się dziwią, że chodzicie na takie zajęcia, a można by było pójść do mola handlowego i sobie podrywać chłopaków, czy nie wiem, znaczy może nie tyle podrywać chłopaków, ile chodzić po tym molu i nic nie robić, albo Na internecie być, a to trzeba jednak poświęcić dużo czasu i chodzić na zajęcia, na rehearsal, jak tu mówicie, prawda? Mieć praktykę z tańca. Dlaczego żeście to wybrały akurat?
Bo
No. Bo jest fajnie?
Tak.
Po prostu najzwyczajniej w świecie jest fajnie, tak? A ja mam jeszcze takie pytanie, które zaraz do chłopaków zadam to pytanie, ale nie, jeszcze nie skończyłem z tobą. Chciałem tylko zapytać jedną rzecz, bo zauważyłem jedną rzecz, że wy, jak tutaj to porozmawiamy po polsku, a poza tym rozmawiacie między sobą po angielsku. To jest, mi się wydaje, że to rzecz normalna. Na próbach też rozmawiacie po angielsku poza zajęciami?
Czasami.
Czasami, tak?
Tak.
Znaczy ja nie jestem nauczycielem, ale tak, to takie moje marzenie, żebym chciał, żeby jak w szkole to się mówi po angielsku, a poza szkołą to się mówi po polsku, prawda? Bo w szkole to trzeba po angielsku, ja mam w angielskiej szkole, a później przychodzą dzieci i mówią ze szkoły angielskiej tylko po polsku, ale to oczywiście marzenie każdego rodzica, które ma dzieci, a tak rzeczywiście nie jest, bo język angielski, wyście się wszystkie tutaj urodziły, wszyscy?
Tak.
Nikt się w Polsce nie urodził. Ty?
Ja w Polsce.
W Polsce się urodziłeś. No to ja rozumiem, że wy tutaj musicie się posługiwać tym językiem, bo dla was on jest łatwiejszy niż polski. A co wam daje język polski w ogóle? Co wam daje? Może kolega, który urodził się w Polsce. A jak długo jesteś tutaj?
Ja urodziłem się w Polsce i byłem tam 4 lat i tak 11 miesięcy i potem poszłem do Ameryce i tak następny miesiąc było moje urodziny i byłem 5 lat i potem pół roku temu zacząłem iść do polskiej szkoły i potem ja ciągle chciałem tańczyć w grupie i widziałem, że jest taniec grupy w moją szkołę, to zapisałem się i do dziś jestem w tą grupie, Polanie.
Aha. Aha. Ale powiedz mi, czy ty pamiętasz Polskę z tamtego okresu, kiedy tam byłeś? Czy tak mało?
Tak mało, bo ja byłem bardzo mały, ale są dużo zdjęcia, jak byłem mały i co robiłem.
Czyli generalnie rzecz biorąc, ty tak za bardzo to nie tęsknisz do Polski teraz już?
Ja tęsknię, bo cała moja rodzina jest tam.
Cała rodzina twoja jest w Polsce? Nie, no to musisz tęsknić. Słuchaj, za Polską to się tęskni bardzo. Wy to jeszcze tego nie rozumiecie. A wy, czy ktoś z was był w Polsce w ogóle? Proszę, jak pięknie rodzice się zachowują. Babcie, dziadka odwiedzić, ciocie, wujków, tak? To pięknie, słuchajcie. Jak to pięknie. Słuchajcie, najlepsze wakacje, najpiękniejsze wakacje, według mnie oczywiście, to jest pobyt w Polsce. Jakie tam są owoce. Jakie tam babcia pierogi robi.
Jakie, prawda? No przyznacie, że tam wtedy jak przyjeżdżają wnuczki, czy tam siostrzenice, czy bratanice z Ameryki do Polski, to do tego Polki, to wtedy wszyscy zaczynają się, słuchajcie, wyścigują się w tym, a co byś zjadła dziecko, prawda? A jaką zupkę lubisz? Tam w tej Ameryce to na pewno nie jecie tak dobrze, jak my tutaj jemy, prawda? No nie jest tak? Powiedzcie.
Tak.
Ja mówię, że taka przyjemność, że człowiek jest tak specjalnie traktowany. To nie ma rzeczy przyjemniejszej, jak jest takim gościem specjalnym. A wy jak tak patrzę na was, tak pięknie ubrani, korale czerwone, kwiatki tutaj we włosach, piękne kostiumy, to jesteście osobami niezwykle specjalnymi. Ja myślę, że tak jak będziecie przez życie szli, tak jak teraz, to będzie to nieprawdopodobne. Kolega, który zapomniał, ile ma lat, przypomniał sobie już? Czy nie wiem? No ale weź mikrofon, bo zaraz porozmawiamy sobie, wiesz? Ale tak naprawdę nie wiesz, to siostra może ci przypomni. Ile on ma lat?
12.
<laughs> 12. Dobrze, że siostra pamięta. A siostra ma ile?
Też 12.
Aha, to wy jesteście
Bliźniaki.
bliźniaki jesteście. Ty dlatego ty zapominasz, bo wiesz, ile siostra ma. Jak coś, to zapytasz, ile ty masz lat i od razu wiesz, ile ty masz, tak? No proste. Powinienem dawno był na to wpaść. Słuchajcie, taniec ludowy to jest taka piękna rzecz, bo on nam przypomina o starej tradycji. Muzyka, która towarzyszy temu tańcowi, to się wywodzi, nie jest to ani rap, ani hip-hop, bez dwóch zdań. I na pewno na dyskotece byście tego nowosądeckiego nie zatańczyli. A powiedzcie, czy występowaliście już przed jakimś tam na dużej scenie i coś, to może opowiedzcie mi o tym. Jakie to jest uczucie być na scenie i tańczyć, być takim, mieć troszeczkę takiej tremy, ale takiej tremy, która mobilizuje, wiesz? Jak to jest z tym występem, powiedz mi.
My tańczyliśmy dużo razy w PNA i musimy uczyć bardzo dużo tańcy, bo to jest duży występ i czasami jest trudno, bo musisz pamiętać, co zrobić i czasami tak boisz się, bo tak wszystkie te ludzie chcą widzieć, jak my ładnie tańczymy, to my musimy pamiętać, jak tańczyć.
Czyli generalnie rzecz biorąc, obrót w lewo, to trzeba zapamiętać, że to jest w lewo, tak? Bo jak wszyscy w lewo, a jeden w prawo, to coś jest nie tak. A to się zdarza tylko na próbach, bo już na koncercie nie ma prawa się zdarzyć. I pani choreograf wtedy stoi tak, pokazuje z tym, która to się pomyliła, prawda? No ale to się zdarza, tylko że nie powinno się zdarzać, bo ale to jest rzeczywiście, to trzeba mieć pamięć, bo proszę Państwa, nam się tylko tak wydaje, że tańcerz wychodzi, od tak sobie tańczy, a okazuje się, że on ma to wszystko wyćwiczone. To są godziny prób, dziesiątki godzin prób po to, żeby później wstała cała widownia i klaskała zespołowi Polanie. I pewnie tak było. To jest taka ogromna przyjemność. A co ty powiesz, jeżeli chodzi o występy? Tu mówię do koleżanki, tu przed tobą.
Co kochasz? Co jest najważniejsze w tych waszych występach?
A żeby ładnie zatańczyć, żeby pokazać, że jak się uczyliśmy przez tyle godzin, to się coś ładnego nauczyliśmy.
Że to warto było, tak? I to jest takie najważniejsze. A powiedz mi tak, tutaj widzę dwóch, dwunastolatka i dwunastolatka, tak? 13, przepraszam. Starszy kolega. Chciałem powiedzieć jedną rzecz. I raptem się okazuje, że koledzy przychodzą do zespołu. Przecież oni powinni w piłkę grać. Ja teraz nie rozumiem, dlaczego oni chodzą do... Ja nie mówię, że to jest źle, tylko generalnie rzecz biorąc jest tak, że zawsze zespoły, z którymi ja współpracuję i rozmawiam, mają problem z naborem chłopaków do zespołu, prawda?
Mhm.
Jak wy nie zaprosicie kolegów, to dziewczyny będą tańczyły same. Albo ja tam jeszcze mogę przyjść na jakiś występ, no ale ze wszystkimi nie zatańczę. Kolega chciał coś powiedzieć może, przepraszam.
Ja gram różne sporty w moją szkołę i
Aha.
tak normalnie z innymi ludzie dla moje miasto, ale ja ciągle chciałam tańczyć i jest dobrze, żeby próbować inne rzeczy i widzieć, co lubisz i wiedzieć, co jesteś dobry, a co nie.
Czyli generalnie rzecz biorąc, próbujesz tańca, próbujesz piłki, próbujesz sportu, tak? I chcesz się w tym wszystkim wykazać i być jak najlepszy w tych danych dziedzinach, tak?
No, chcę wiedzieć, co ja jestem najlepszy, bo
W czym jesteś najlepszy, tak?
wiesz, wszyscy są dobrzy w jedną rzecz. To nie możesz znaleźć to rzecz, jak nie próbujesz.
Jak nie będziesz próbował, prawda? No oczywiście, nie możesz się dowiedzieć, czy jesteś w czymś dobry, dopóki tego nie spróbujesz. Nie będziesz chodził. Kolega tutaj, który jest bliźniakiem i ma 12 lat, na pewno będzie komediantem. Bo ma świetne poczucie humoru, szybko odpowiada, on jest dowcipny naprawdę w domu, twój brat. Może ty najpierw powiedz o nim. Jak to jest twój brat bliźniak, rozrabia w domu?
Trochę.
Ale jest taki dowcipny, bez niego byłoby smutniej, prawda?
Czasami fajny, czasami nie.
Jak to? To bywa, że ty jesteś niefajny? Nie wierzę.
Żartuję dużo.
A żartuję dużo i czasami to jest troszeczkę denerwujące.
Tak.
No ale to jest przywilej wieku, słuchajcie, no. Poczucie humoru jest rzeczą bardzo ważną. Nie można, znaczy są rzeczy, które trzeba traktować poważnie, ale też trzeba pewne rzeczy traktować z uśmiechem. Wtedy tak mówią niektórzy, że się lżej żyje. Jak człowiek tak nie lekceważy, tylko tak troszeczkę, prawda, z taką myszką my starsi mówimy tak sobie, nie to, że jakoś tam będzie, tylko zawsze trzeba jakieś niepowodzenie potraktować, że to, że było raz, wcale nie znaczy, że będzie przez całe życie, prawda? Trzeba tak robić, żeby te rzeczy się nie powtarzały. I dopóki nam starcza cierpliwości, to znosimy czyjeś kaprysy, znosimy zachowania, znosimy, znosimy, a potem mówimy sobie w którymś momencie stop, I wtedy musi wszystko się jakoś zmienić, prawda? I tego wam życzę w życiu, żebyście umieli podjąć odpowiednią decyzję w dobrym momencie, bo to jest najważniejsze. A tobie powiedz, taniec i występ, jak dla ciebie jest ważny?
Dla mnie jest ważne, bo ja lubię tańczyć i wszystkie koleżanki, kolega, moja rodzinę i kocham ich i nie wiem, co by zrobiłam bez nich.
Aha. Co byś zrobiła bez nich? Czyli generalnie rzecz biorąc, taniec jest taką formą, że jeżeli nawet coś robisz i ćwiczysz i tańczysz, to gdzieś w podświadomości wiesz, że będziesz mogła się tym pochwalić przed nimi, tak? To chciałaś powiedzieć?
Tak.
To jest bardzo ważna rzecz, słuchajcie. Bardzo ważna rzecz, żeby w rzeczach, które się robi, na przykład, bo tak, widownia, może być na widowni 1000 osób, prawda? Ale jeżeli na tej widowni nie będzie taty, ani mamy, ani brata, to ta widownia jest dla nas też ważna, ale nie aż tak do końca, prawda? A jeżeli na widowni będzie 10 osób i będzie brat, siostra, mama, tata, babcia, wujkowie, to mówisz, już jest cała widownia praktycznie rzecz biorąc. Tak się traktuje, prawda? Że to są najważniejsze rzeczy. To bardzo piękne, co powiedziałaś. I ja myślę, że wy powinniście, rodzice o tym wiedzą, bo inaczej nie wysyłaliby was, powiedzmy, na ćwiczenia, na zajęcia, na praktykę, na próby, gdyby potem nie mieli tej świadomości, że trzeba pójść i obejrzeć was i zobaczyć, jak wy wyglądacie w tych kostiumach, jak są dumni, ciągle wam zdjęcia robią wtedy i do Polski wysyłają, bo dzisiaj to już, proszę państwa, taka jakaś mała kostka, robi się zdjęcia, wysyła się maila do Polski i oni tak w szybkim tempie już widzą, ten świat się zmienił. Jest tak szybki niezwykle, że po minucie jest zdjęcie dziecka, które się tu urodziło w Ameryce, już jest zdjęcie tam, prawda? To jest fenomen tego wszystkiego. No ale uczucia, no uczucie można przekazać, tak, ale tego słowa kocham telefon nie powie, nie? Czy tęsknię. To tylko zdjęcie może uzmysłowić komuś, że się tęskni za tą osobą, albo że jest jej brak, prawda? To są takie tego typu rzeczy. Koleżanka, co powie nasza kochana Julia Laspisa?
Ja myślę, że taniec jest taka, jak nie wiesz jakiegoś języka, możesz tańczyć i będą wiedzieć, co ty mówisz, bo tańczysz i jest taka.
Mhm. Znaczy to jest, taniec jest też językiem, prawda? To chciałaś powiedzieć, prawda?
Tak.
Bo jeżeli idziemy na Jezioro Łabędzie, czy idziemy na Romeo i Julię, czy idziemy na Dziadek do Orzechów, prawda? To my wiemy, Wszystko to jest mowa ciała, prawda? Czy na przykład jeżeli jest tak zwana pantomima, gdzie rzeczy się odbywają bez słów zupełnie, ale my wiemy, co aktor, tancerz pokazuje, co on mówi ciałem, prawda? To samo w tańcu, że taniec pokazuje ekspresję, że człowiek jest smutny, szczęśliwy, prawda, zły. Nie, czasami jest taki zły, że nie wie, ile ma lat. <laughs> Albo po prostu, albo taki szczęśliwy, że nie wie, ile ma lat. Nie, źle powiedziałem. Człowiek jak już nie wie, ile ma lat, to znaczy, że jest szczęśliwy, prawda? Albo nie chce ile więcej. Ty jak 12 lat, to śmiało możesz zapominać. Spokojnie. Ja niestety nie mogę zapomnieć, ale do czego zmierzam? To jest właśnie to, co powiedziałaś tak bardzo fajnie, że taniec to jest też język wyrażania swoich emocji, prawda? Tańcem pokazujemy, co się z nami dzieje. I to jest bardzo trudna, kto wie, czy nie jedna z najtrudniejszych form takich scenicznych, prawda? Że trzeba to umieć pokazać, że pięknie tam wachlować, obracacie się i te spódniczki się kręcą, prawda? I ten kostium jest takim fragmentem szczęścia, bo gdyby on tak był pionowo, to pewnie byłoby inaczej. Kiedy on się tak kręci, tak faluje, bo wirowanie, to ja myślę, że to jest taki element, no powiedzmy szczęścia, nazwijmy tak. Tu jeszcze chyba koleżanka nie mówi, ale ty nie mówiłaś, co taniec. Zdaje się. Słucham.
Ja lubię tańczyć, bo ja lubię z koleżankami i z kolegi tańczyć.
Z kolegami, koleżankami.
Tak.
A powiedzcie, czy tam dwóch tych przystojnych chłopaków z tyłu, czy oni są dobrymi tancerzami?
Tak.
Na pewno dziewczyny wszystkie powiedzcie, tak czy nie?
Są okej.
Bywa, że nie są okej? Nie, słuchajcie, ja wiem, że to z wami to jest inaczej, bo jak już jest sukienka, to jest dobrze. Natomiast oni się starają, to jest najważniejsze, nie uważacie? No, prawda? Jeszcze tak, tutaj na razie was jest 5 i tylko dwóch, ale w zespole domyślam się, że jest więcej dziewcząt niż chłopaków, prawda? No. I oni się tam mają prawo czuć nieswojo trochę. A wy jeszcze, jak to zawsze bywa, dziewczynki, a potem kobiety, jakoś tak starają się czasami w dobrej wierze, naturalnie, oczywiście, że w dobrej wierze, narzucić swój tam, prawda, jakieś swoje zasady. Oni się tak wyłamują trochę, czy nie? Nie zgadzają się z wami, walczą, czy nie?
Nie za bardzo.
Nie za bardzo. Nie mają do powiedzenia nic za bardzo, tak? Aha, no wiadomo. Słuchajcie, proszę Państwa, ja chciałem jeszcze tylko tu przetoczyć, że oczywiście, jak już wspomniałem na początku, że szkoła imienia Emilii Plater z siedzibą w Bartlett, jak już powiedziałem, obchodzi 40-lecie i te dwa zespoły, o których wspomniałem, bo teraz mamy Polanie, a za moment, w następnym odcinku, nie tyle za moment, Państwo zobaczycie zespół Wislanie również. I tak jak już wspomniałem, obecnie dyrektorem artystycznym i choreografem jest pani Arletta Gromek. A również chcę powiedzieć, że prowadzone są zapisy Na rok szkolny 2014-2015 do szkoły, jak i również do zespołu. I adres szkoły to jest 321 North Oak Street w Bartlett. A telefon, jeżeli chcecie Państwo sobie zapisać, to jest 1 847 877 9083. Czyli można generalnie, proszę Państwa, zapisać sobie dane, jeżeli chcecie Państwo zobaczyć swoje dzieci tak pięknie ubrane, w takich kostiumach, a potem zobaczyć na scenę i również zobaczyć, jak piękne sukcesy odnoszą na tej scenie, to proszę skorzystać z tego telefonu i zadzwonić. Czy chcielibyście kogoś pozdrowić, przekazać za pośrednictwem telewizji Polvision jakieś, to proszę zacznijmy, pozdrowić mamę, babcię, ciocię.
Ja byś chciałam pozdrowić mamę, babcię z Polski i dziadka w Polsce i wszystkich kuzynów, i tatę, i wujków, i ciociów, i wszystkich.
Wszystkich, tak?
I siostrę.
I siostrę.
Cała rodzina.
Całą rodzinę.
Chciałam pozdrowić moją babcię w Polsce i mojego dziadka w Polsce i wszystkie ciocie i wujka i kuzyny i mamę i tatę oczywiście i moją kochaną siostrę.
Ja by chciałam Piotrusia, mój brat, <laughs> siostry, Jessica i Elizabeth, mama, tata, dziadzia i babcia i druga babcia i rodzinę wszystkie.
Całą rodzinę, tak?
Ja chcę moja cała rodzina, bo oni tak są takie fajne, że ja mogę tak zrobić coś innego, nie tylko zrobić jeden coś tam jak chcę i oni tak są fajni. <laughs>
Fajnie.
Wszystkich, co uśmiechają się.
Super. Słuchajcie, ktoś się nie uśmiecha?
Chcę dziękować moją rodzinę, bo ja wiem, że ja mogę ciągle iść do ich, jak mam trudny czas i mogę robić, co chcę, i oni będą zawsze koło mnie i pomagać mi. I chcę dziękować naszą nauczycielkę, co dawa nas te tańce.
Czyli pani Arlecie chcesz podziękować, tak? A słuchajcie, jeszcze zapomniałem was zapytać, czy pani Arleta jest fajna w ogóle, czy to...
Tak.
Nie wierzę, nie wierzę. Ja myślę, że ona jest taka bardzo wymagająca, ciągle się was czepia. Nie? To jest, kto chce powiedzieć coś jeszcze innego pani Arlecie? Ty chcesz powiedzieć?
Pani Arleta jest fajna, bo ona uczy nas swinga i wszystko, co ona wie.
O tak? To oprócz tego tutaj nowosądeckiego to wy jeszcze swinga tańczycie? Tak?
Co chciałem?
Pani Arleta jest fajna, bo ona jest młoda i wie, <laughs> co my idziemy przez, bo ona poszła przez to też i ona wie, co, tak, ona nie zrobi.
Ona wie, czego młodzi chcą, tak?
No i
A myślicie, że ja to nie wiem?
jak pokaza taniec, nie mówi, że wszyscy mają robić to, dawają dziewczyny rzeczy, co dziewczyny robią, a chłopaki, co chłopaki robią, żeby tak chłopaki nie były smutni, że oni muszą tańczyć jak dziewczyny.
No. Tak? Czyli generalnie rzecz biorąc, atmosfera jest bardzo fajna, tak? I to jest najważniejsze, słuchajcie, w każdej pracy twórczej, oprócz tego, że trzeba być wymagającym, mówię tutaj o choreografach, prawda, kierownikach artystycznych, to też musi być taki wentyl, który rozluźnia sprawę i potem człowiek tak odsapnie trochę i znowu zaczyna się ciężka praca. Życzę wam, kochani moi, Polanie, dużo sukcesów, samych najlepszych. Ja myślę, że pozdrawiacie cały świat, a świat pozdrawia was, prawda? I dziękuję wam za przyjście do studia. To kolejna grupa taneczna, proszę państwa, artystyczna, którą miałem przyjemność gościć w programie Dzieci Mówią telewizji Polvision. Serdecznie dziękuję i do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Mud is gooey, squish patooey, mush it with your fingers, gush it with your toes. Slimy, glimy, wet and grimy. Ooh, I like mud.